Piątek, szósty tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju opowiada o mieszkańcach ziemi, którzy znaleźli wspaniałą równinę Szinear i zapragnęli zbudować wieżę aż do samego nieba. Pan Bóg pomieszał im języki i stwierdził, że jak będą nie rozumieć siebie, to nie będą takich rzeczy robić, no i rozproszyli się po całej ziemi. I wydaje się, że to zachowanie Boga jest bardzo dziwne, no bo przecież fajnie byłoby, gdyby był jeden język. Fajnie byłoby, gdyby się ludzie mogli dogadać. Oczywiście możemy tłumaczyć, że to jest tylko opowiadanie teologiczne, że to jest taka próba zrozumienia, dlaczego ludzie na tym świecie mówią po prostu różnymi językami. No ale przecież jakaś prawda o Bogu tutaj jest. Dlaczego Bóg decyduje się na ten krok? Dlaczego Bóg nie pozwala ludziom na ten gest? Bardzo często mówi się o tym, że, że to jest kwestia pychy, że oni ze swojej pychy chcieli być jak Bóg, chcieli, żeby to miasto dotarło aż do nieba. Chcemy coś po prostu robić, co by pokazało, że jesteśmy boscy, że, że przyczyną w pewnym sensie nieszczęścia, czy konsekwencją ich działania było to, że czy przyczyną było to właśnie, że chcieli być jak Bóg, nie uznali siebie, swojej pokory, swoich po prostu ograniczeń. Człowiek może bardzo wiele, naprawdę może człowiek bardzo wiele, natomiast pycha z nieba spycha, jak to jest w powiedzeniu, i trzeba bardzo uważać, czy w tym, co robimy, jest w nas chociaż trochę pokory wobec świata, wobec Stwórcy, wobec natury. Psalm trzydziesty trzeci zaczyna się od słów: Pan udaremnia zamiary narodów, w niwecz obraca zamysły ludów. Udaremnia, niszczy. Tak naprawdę widać, że Pan Bóg jest w jakimś sensie przeciwko zamiarom, radom, filozofiom, sposobom życia, że jeśli coś ludzie uradzą, to Pan Bóg może być przeciw temu. Bardzo to jest dobry komentarz do, do Księgi Rodzaju, do wieży Babel, ale też pokazuje, że nawet gdyby cała ludzkość jednogłośnie miała jakąś propozycję, która jest przeciwko Panu Bogu, to Pan Bóg stanie przeciwko temu. Pan Bóg jest to w stanie zniweczyć, Pan Bóg jest to w stanie, można powiedzieć, zniszczyć. To jest bardzo ważna znowu rzecz, żebyśmy nie myśleli takimi kategoriami, że wszyscy ludzie są za, cała ludzkość jest za tym, tylko zadawali sobie pytanie, czy Bóg jest za tym, czy naprawdę Panu Bogu na tym zależy. Czy to nie jest tak, że my możemy jako cała ludzkość zrobić coś przeciwko Panu Bogu i potem się okaże, że to wszystko jest nadaremne. Stąd jest tak szalenie ważną rzeczą odkrywać, gdzie jest Bóg, jaka jest Jego wola. Czy my jako ludzie, jako ludzkość rzeczywiście robimy coś, co jest przeciw Bogu, czy, czy zgodne z Bogiem. Ewangelia Marka pokazuje to w sposób taki bardzo konkretny. Jezus mówi: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. A więc jeśli chcę pójść za Jezusem, muszę się zaprzeć siebie, w sensie powiedzieć, No, ja muszę słuchać bardziej Jezusa niż siebie. Mam różne pomysły na życie, mam różne plany, różne wizje, ale we wszystkim muszę się zastanowić, gdzie idzie Jezus, jaka jest Jego wola, o co Jemu właściwie chodzi. Bardzo często mówimy swoje opinie, dyskutujemy, wypowiadamy się, co ja na ten temat myślę. Natomiast to jest rzecz absolutnie drugorzędna. Zawsze powinniśmy sobie zadać pytanie, co myśli Jezus, co Jezus mówi na ten temat, jak Jezus tę sprawę przedstawia. Dlatego, że po prostu jesteśmy Jego uczniami. Nie jesteśmy kimś, kto chce rządzić Bogiem i ustawiać Go pod nasze plany czy marzenia, tylko chcemy rozpoznać Jego wolę. Bo wiemy, że, że tylko taka wola jest zbawcza i taka wola jest dobra dla nas i dla całej ludzkości. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.